Siemanko, z tej strony CraCen. Y, Dziś będę nagrywał Skyblocka, y, ale nie jestem sam. Zje- Jest ze mną y, TilzaPlayer, który ukrywa się pod nickiem Ork. Przywitaj się.
Siema.
Taki mój, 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 mój murzynek. Kurwa. Ale troll.
<laughs>
Dyrol. Ja robię generator kobla, pato.
Spoko.
Pato!
Tepłem cię. Ej, to się... Nie ma, nie ma game moda, włączaj go.
Ty wow, brawo, ky. Ogarnij pato.
Troll. Dobra, ej, dobra, ej, od nowa, od nowa, od nowa.
Nie.
Od nowa dawaj.
Śmieszne. Ja pierdolę.
Tak, ja zetnę drzewo.
Dobra, nagrywam dalej.
<laughs> Drzewko.
Ja zrobię generator cobblestone'a.
Dobrze, dobrze. Nie trać dirtu czasami.
Dobry leże.
Ty zniszczyłeś? A.
Głupę.
Kupę sobie.
<laughs> Ogarnij Gracjana.
<laughs>
Ja tu kop...
Ej, skąd mamy craftboxa? Ej, ty zrobiłeś...
<laughs> Nie był już.
A, dobra.
Chyba craft table.
Craftbox. Workbench.
Kurwa. Śmieszne.
O, nie niszcz dirtu! Z kobla będziemy robić takie te...
Nie, nie myślisz. Ja to robię posadzonkę.
Dobra, ale jak nie wypadnie, to chyba możemy sobie szczytować, nie?
Nie. Nie.
Tak. Kiedy to wrzucisz?
Yy, może dzisiaj na noc zostawię renderowanie.
Ile ci się wrzuca filmik?
Co?
Ile ci się filmik wrzuca?
Mówiłem ci, że mam kartę graficzną za pięćdziesiąt złotych.
Wow.
Yy, taki K H D. Nie. Nie.
No. No.
Yy, z dwie godzinki. I ostatni, ostatni został. Będzie sadzonka czy nie będzie? Kurwa. <laughs> Będzie czy nie?
Taram tam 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 tam.
Nie ma! Kurwa.
Jak nie ma?
Nie spadła. Fuck.
Fuck, nie żelazo, chciałem się... Jak się, jak jest kod na sadzonkę?
Nie wiem, kliknij E.
A ja nie mam game moda. Ty, gdzie ty mam wejść wiaderko odłóż do skrzyni?
Czekaj, trochę powiększę to tu.
Teraz ja sobie pokopię cobblestone'a.
Dobra, kop, kop, kop. Raz, dwa i...
My murzyny. Ja pierd...
<laughs> Ty!
No ja.
Nie myślałem. Fucking shit, zostaw!
Dyrole.
Zostaw!
Dyrole.
Dobra, fajnie, zostaw. Fuck, ej! Obsydian! Obsydian!
Pierd... Ogarniasz! Tak samo jak ja.
Nie, ona była dobrze, tylko ty się spierniczyłeś.
No ty zjebałeś...
Czemu, czemu tu jest taki ten...
Zjebałeś Spravations.
Mm. Czekaj, bo...
To tak, jedną sadzonkę. To chyba to. Śmieszne.
No ej, tu coś jest spierniczone, weź tą wodę zatrzymaj.
Sorki, że czytujemy, ale to wszystko jego wina, bo ma pato.
Tak, moja wina. Ty, coś się spier... Czekaj, weź od nowa wodę wylej.
Śmieszne.
Zniszcz! Ja! M mega mózg, nie?
Czekaj, ty ogarniasz, widać.
No ogarniam lepiej od ciebie. <laughs> Kurde, na pół mapy generator.
<laughs>
<laughs>
Taki zrobił generator. Hard.
Yeah!
Widzisz, ogarniam, nie tak jak ty.
Nie tak ja. E, trzeba wyrzucić to.
Dobra, czekaj, ja sobie wiaderko trzeba wziąć, bo... A nie jest już.
Zaraz noc i nas potwory zjedzą.
Nie, nie bierz, nie bierz dnia.
Nie będę robił dnia.
I sorki, że nie wrzucałem kolejnego...
Czemu? Fa ej!
Jeszcze... Sorki, że nie wrzucałem...
Zniszcz tego kobla, zniszcz tego kobla. Dobra, jest dobrze.
Sorki, że nie wrzucam od kolejnego odcinka z serii Let's Play z Krakenem, ponieważ długo trwa. A mam takiego wolnego kompa, że by się wrzucał z trzy dni. No będę miał czas, to wrzucę.
Spoko.
Zrób stałe źródło wody. Dobra, daj wiaderko. Będzie tak. Ty, kobla jeszcze trzeba dużo dosyć. Ty, ale musimy mieć stałe źródło wody, żeby mieć przecież na dwie osoby.
No wow. Wow!
A skąd weźmiemy drugie źródło wody?
Yy, nie wiem. To może zabierz tego od kobla i zrób stałe źródło wody. Może tak.
Co mówisz?
Zabierz to od kobla, tę wodę, od y, tego generatora.
No. No.
I y, ten. Zrób stałe źródło wody.
Czekaj, czekaj. Co? Nie. Dobra.
Co nie, co?
Nic, nic.
Nie pyskuj.
Czemu ty z drzewem się bawiłeś?
Bo tak.
To i teraz tak, ja... Ty, a nie lepiej przekopać cały dirt?
O co ci ka? O co ci?
I koblem zamienić, bo dirt tu wiesz jaki jest, tu dirt jest najważniejszy na tym skyblocku, bo tylko dirt jest.
Ważniejszy.
Czekaj, wyciszę mikro.
To jest... To jest tamten kaktus. Widzicie go? Widzicie? O tam. Musimy się do niego dostać. Jeszcze nie wiemy, co tam jest. Jeszcze nie wiemy.
Co mówimy?
Co jest w tamtym tym.
Gdzie?
Na tamtej wyspie.
Na jakiej wyspie? Przy to jest tylko jedna wyspa.
Nie, tam też jest wyspa.
Gdzie? A!
Tam są te. Alien. Alien. Ale bym se paluszki zjadł. Mniam. A ty? A ty? Ej, słyszysz mnie czy nie? Seba!
Czekaj.
Pewnie G G, oczywiście, czy coś takiego.
Dobra. No jo! Zamknę okno. No jo.
Zrobiłem sobie mieczyk, żeby cię móc bić.
Ej, trzydzieści kobla. I poszło się.
Jeszcze raz trzeba.
Jest! Jak ja to przeżyłem? No i fajnie, teraz jak ja mam przeżyć, kurde.
Kop, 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 kop. Roll.
Fuck!
<laughs>
Prawie drzem zbadł. Czekaj, bo to trzeba ogrodzić jakoś.
Ej.
O, tak będzie dobrze.
Ale nie deskami.
Deskami!
Ej, dawaj kobla i dawaj, idziemy do tamtego mostu, do tamtej wyspy. Co to jest, wyspa czy? A, kaktus, dobra. Idziemy tam, tam jest w skrzynce coś ciekawe, może. Ej, fuck! Nie!
Spadłeś znowu, tak?
Hmm. Hmm. Jesteś u pani.
Jestem u pani. Ale już nie chodzi...
No tak, jesteś u pani.
Już nie chodzimy do szkoły.
No ale w wakacje jesteś u pani.
Chyba...
Ej.
Fuck! Kurwa mać!
Ej. My drewna nie mamy ani sadzonek. Gdzie sadzonka? Jest sadzonka? <laughs>
Jest sadzonka?
Nie jest sadzonka. Ej. <laughs> Czy ty jesteś?
Masz bonę?
Nie mam kości. Ej, patrz. <laughs> Ej, on się...
To drżeba zbałnić. Nie, dobra, nie będziemy spełnić.
Ej, wyłącz, wyłącz game moda.
Nie jestem taki głupi!
<laughs> Kop koble.
Pat.
Now. Ty kiedy nam drzewo urośnie?
Tylko fajnie, że mam Kajlofa. Daj mi Kajlofa.
Jak ja nie mam pusteku.
Ja drżesz. No i co ci to dało? Co?
Tam, taram, tam, ta street, tam, tam.
Ne.
Oh yeah, fucking shit.
Co masz taką pogodę?
Ej, nie lepiej survival nagrać?
Nie, to nagrywamy, koniec, kropka.
Ale to jest nudne, ej, my to zrobimy.
Czekaj, to ja przyspawnię ten, yy, Bone.
Fuck.
Ogarnie jakieś dziecko Neo, które ciągle mówi fuck. Bone i czaj, czaj, nie, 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 już nic.
Ej, ty głupi jesteś!
<laughs> Nie.
Teraz nie mamy wody.
Tak śnieg pada.
<laughs> Pada śnieg, pada śnieg.
<laughs>
Kurwa. Ja pierdolę. Już połowę mapki nie mamy. Kurwa. Dro... Nie droni. Patu się.
Oh man! Oh man!
Po, pozostałości. Fuck!
Oh man! Oh man!
Ta wyspa nam została.
Wrzuć to na YouTube. <laughs> Jeszcze to zostało.
Wiem. Piękny zachód słońca. <laughs> Stoję na skrzyni.
Dawaj portal do ten ten robimy.
Ciekawe jak.
Nie wiem. Nie da się jakoś klocku, wiesz, postawić na skrzynce?
Nie.
<laughs> Ej, tak mam przeżyć.
<laughs> Nie wiem. M- myślisz, myślisz. Ej, dobra, to pierwszy jakże i ostatni odcinek Skyblocka.
Może... Wrzuć go na YouTube.
Wiem. Nie chce nam się więcej nagrywać, ponieważ SkyBlock jest głupi i śmierdzi. <laughs>
Ale wrzuć to na YouTube. Ja muszę się...
No wiem.
Szukamy <laughs> wyspy.
Dobra, idziemy dalej szukać wyspy.
Lecimy w tamtą stronę.
Którą? <laughs> Okej.
<laughs> Lecimy, może coś znajdziemy. Może coś znajdzie.
Oby.
O. <laughs> Może to się znajdzie, naprawdę.
Nie traćmy nadziei.
<laughs> Właśnie.
Dobra, to my sobie będziemy szukać wyspy, a z wami się rozstajemy.
Nie, nie, nie wstajemy się. Gra ten, gramy do końca, do końca. Aż coś znajdziemy.
Nie, rozstajemy się.
Aż coś znajdziemy.
Jeśli w ciągu dwóch minut nic nie znajdziemy, to się z wami żegnamy.
Nie.
Tak. Jeszcze cię dogonię.
No na pewno. Osiem.
Ogarnij osiem. A i patrz, teraz jest bardziej jasno.
Właśnie. Ej, może tu jest jakaś wyspa gdzieś.
Trzeba się patrzeć w głowy.
Ej, w którą stronę lecimy? W tą, nie? Dobra. Dobrze, dobrze lecę? Dobrze.
Nie, nie.
Ej.
Dobrze leci.
Jest... Te, deszcz? Na skyblocku? Ty!
Czemu ja lecę do góry?
Ty patrz co tu jest! Patrz co tu jest, ej!
Co?
Tepaj się do mnie!
Dobra.
<laughs> Jaka beka! Znalazłem wyspę. Tepaj się! <laughs>
Co? What the fuck? Fail.
Ja... Dawaj, budujemy się tu.
Dobra. Następny odcinek zaczynamy od tego miejsca. Ja pierdzielę.
<laughs>
Co ty budujesz?
Portal. Oto jest dzień.
Który dał nam pan. <laughs>
O!
Nara, nara, nara.
Nara, żegnamy was w odcinku.
Że...
Pią. Uuu. Ej, weź wyjdź z portalu.
Nie jestem już po drugiej stronie.
Jaka ta... Ej, czemu to się tak ucięło tutaj?
Gdzie?
Ja nie widziałem tego, co się jest w ogóle.
Ale beko, weź, znaleźliśmy.
Tak to w ogóle istnieje?
Gdzie ja jestem? What the fuck? Nie wchodź do portalu tylko!
Czemu nie?
Bo cię przyspawnię na jakąś zjebaną wyspę.
Weźmy te... Czekaj, tepnę się do ciebie.
Nie tepaj się, nie! Nie, nic się nie tepaj w ogóle. Do tego portalu, tylko stój na tej wyspie. Nie da się wrócić. Kurwa.
Ups. Fucking shit, co ty zrobiłeś?
No, nie da się wrócić.
Jak to nie? Ze mną nie zginiesz. Idziemy.
Nie da się tepnąć.
Ale bez ciebie mówię.
<laughs>
Czym to jest śnieg?
Nie wiem. Teraz jesteśmy.
Fuck, wy... Cholera, wypadłem, wypadłem. Tego już było? A, beka. No.
Ej, czemu się nie tepam? LOL.
Ja wiem, co zrobimy, wiem się jak dostaniemy na mapę.
Co?
Chodź, idziemy bardzo daleko i się w netherze tepniemy i na normalny świat pójdziemy.
Poczekaj, gdzie ty jesteś? Czekaj, tepnę się.
Ej, ty, ty, ty to nagrywasz, czy nie?
No.
Troll.
Czemu ty nie chcesz się tepnąć w ogóle? Gdzie ty jesteś, w Netherze?
Nie, tam jest taki mostek fajny.
W Netherze jesteś?
No tak, tam jest most z diamentów.
A, z jakich diamentów? Z glowstone'a chyba.
Z diamentów.
Gdzie?
No jest most diamentów.
A, ty tam tędy? Ciśniesz?
Mhm. Mhm. Mm-mm. Ej, a wiesz, dlaczego tepłeś się na tą mapę?
Czemu?
Bo portal zniszczyłem. <laughs>
Co? O, jak po wypiciu setki.
A. Fucking. Dobra, resetuj mapę, gramy od nowa. What the fuck, gdzie jestem? Ty! Nie, nie chcesz to patrz, nie!
Ej, lol, gdzie ja jestem?
Ej! Jestem na normalnym świecie.
Ja też. Ej, dobra, to yy, od tego momentu będziemy zaczynać w następnym odcinku. Myślę, że wam się ten odcinek podobał.
Ta, ogar.
Ja jeszcze nie wiem do końca, czy go nazwać SkyBlock, ale się zastanowię. Żegnają się z wami CraCen i... I... Żegn...
Co i?
No, żegnają się z wami CraCen i... Powiedz swoją nazwę na YouTube.
TilzaPlayerPL!
No, to narka.